Ta współpraca morska jest dla nas teraz bardzo ważna. I my tutaj widzimy Polskę jako naszego jednego z strategicznych partnerów, takich największych strategicznych partnerów.
Głównie to jest dla nas takie pole, żeby wymienić informacje na temat, co się dzieje na rynku, spotkać się z kontrahentami, spotkać się z klientami.
Jesteśmy na targach BALTEXPO przede wszystkim dlatego, żeby zmienić postrzeganie naszej firmy, wypromować się na rynku lokalnym, być częścią tego rynku lokalnego. Z tego względu, że do tej pory Sea Job Gdańsk pracował głównie na rzecz swojej firmy matki z Holandii. Natomiast chcemy się wypromować na rynku lokalnym i działać tutaj także z głównymi graczami w basenu Morza Bałtyckiego.
My jako firma z Gdańska podjęliśmy decyzję o wystawieniu się na targach BALTEXPO połączonych z militarnymi i są to bardzo, bardzo owocne targi.
Ta forma, w której wystawia się kilka, a właściwie teraz dziesięć firm pod szyldem P F T M-u, jest dla nas jak najbardziej pozytywna. Poza tym też pokazuje, jak te firmy potrafią ze sobą współpracować.
Jesteśmy bardzo dumni, że jesteśmy częścią tego wielkiego wydarzenia targowego. Nasza oferta produktowa firmy Famor trafia w specyfikacje i wymagania naszych klientów, którzy są tutaj wszystkie stocznie polskie, które, z którymi bardzo dobrze współpracujemy na wszystkich projektach, które obecnie są realizowane w Polsce. Bardzo się cieszymy, bo to jest naprawdę czas spotkań, wspólnych biznesów i wspólnych rozmów.
Kolejna edycja targów BALTEXPO była dla nas szczególnym wydarzeniem. Dwa dni temu Stocznia Remontowa Nauta skończyła dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Zaczęliśmy oficjalnie obchody stulecia. Targi, co nas cieszy, rozrastają się. Coraz więcej wystawców, coraz więcej odwiedzających. Piękna impreza.
Przyznam szczerze, że wręcz się nie spodziewałem aż takiego odzewu i takiej ilości klientów, ale też partnerów, którzy wystawiali się dookoła nas. No bo dla nas to też jest dobra okazja, żeby spotkać się z firmami, z którymi na co dzień kooperujemy, współpracujemy.
Jesteśmy na BALTEXPO od dwa tysiące piętnastego roku jako wystawca na każdej edycji i muszę przyznać, że ta edycja jest naprawdę udana. Właściwie stoisko mamy cały czas pełne, jest ogromne zainteresowanie.
Ну, в першу чергу хотів подякувати організаторам BALTEXPO, це Андрію Бояновському. До співпраці у нас був залучений Лукаш Спічоник, мерії Гданська за організацію і запрошення української сторони.